Wiewiórki, bobry, dzień dobry, dzień dobry. Tak jak chcieliście, tak nagrywam serię The Forest. Jako że gra nazywa się Sons of the Forest, to jest ze mną również Burczy. Żeby było tak już adekwatnie do nazwy. E, nie wiem, czy zawsze na każdym odcinku będzie Burczy, bo to zależy od jego dyspozycyjności i mojej zresztą, czy uda nam się zgadać. Będę się starał, żeby był na każdym. Jeżeli będzie, to będzie, jeżeli nie, to, to sorry. O, Calvin!
What? Ale o co chodzi?
Co? Co? No ten, bo tego.
<laughs>
Nie chcę, żeby seria miała przestój, nie? Po prostu.
No ba.
Także...
Pra prawilnie, prawilnie.
Także widzowie, jak Burczy będzie, to będzie, jak nie będzie, to, to nie będzie.
Co to? Ej, ziom, ziom, ziomek ma stresa jakiegoś.
Czekaj, daj kamienia. <laughs>
<laughs> Nie.
Mamy jakiegoś kamienia?
Nie no, patykiem lałem ostatnio ciebie, to zadziałało, to może teraz też zadziała.
Nie. Nie, no dobra. Calvin, wstawaj. Wstawaj, zesrałeś się.
O! O kur... Okej, dobra.
<laughs> Serio rzuciłeś granatem?
No nie, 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 ja nie umiem. Nie wiem, jak coś złapać. Czekaj. Okej, okej.
Jak chcesz, nie wiem, czy wiesz, jak się wyciąga rzeczy z plecaka, czy nie?
Okay. Nie.
Musisz przytrzymać I, aby pojawił się inwentarz, nie?
Teach me, senpai. Okej, dobra, ale nieważne. Mam nóż, weź nóż, dobra.
Nie no, jak klikasz I, to ci się otwiera inwentarz, a tak ci wisi plecak w powietrzu.
No, właśnie.
No i z tego wiszącego plecaka lewym myszkiem możesz sobie wziąć coś, nie?
Tak trzymać.
Żeby za każdym razem nie otwierać tego, tej paczki całej, bo to zajmuje dużo czasu i później jak cię kanibale będą waliły w cymbał, to raczej nie będzie czasu, by się nad tym zastanawiać, nie?
Okej. A. Okej.
Kumasz, o co chodzi.
Proszę mnie nie popędzać.
Tak, widzowie ogól, ogólnie wiecie, Burczy lubi się bardzo zagłębić w grę i tak dalej, także jeżeli będą cięcia, to będą.
Kliknij zębatkę.
Będę starał się robić w sytuacjach, w których Burczy będzie chciał po prostu poznać grę. Ja już ją całą znam, także no nie będę jemu odbierał tego fanu. Wystarczy, że sobie odebrałem. <laughs>
To znaczy, że szykuje się dużo cięć. <laughs>
Tak, i po prostu ja będę ciął takie, wiecie, momenty ciszy czy coś, albo jakieś długie podróże, to będę tu przycinał, żebyście mieli to dynamicznie zmontowane jakoś w miarę fajnie, nie?
Okej. Okay.
Dobra, ty, bo ogólnie tu, tu wiesz, że, że tu noc zapada i będziemy mieć lipę, nie?
Małe ognisko. No. Okej, dobra. A, zmień tryb. Eee, no dobra. Eee, to pierwsze, co musimy zrobić...
Pod M masz, nawi- pod M masz nawigację.
O, spoko.
I tak o, scrollem sobie przybliżasz mapę i oddalasz.
Tak, zeskoczę.
To umrzesz.
Umrę. A, szkoda.
No survival, patrz, o i stąd widać, gdzie idziemy.
Dobra. A!
Idziemy na tamtą plażę, nie?
No.
Żeby pistolet odnaleźć.
Okej.
Chociaż tu po drodze będzie jeszcze chyba wisielec, także po wisielca teoretycznie możemy jeszcze pójść.
Okay. Czy już wszystko wzięliśmy stąd? Tak, wszystko wzięliśmy. Dobra, lecimy.
Ja.
Teraz muzyka z Władcy Pierścieni.
Hm, tyrydym, tyrydym. A w ogóle słyszałeś, że ten, że, że będą robili Władcę Pierścieni dalej?
A, o już masz.
W sensie Silmarilliona i tak dalej? Warner Brothers Wykupił prawa, znaczy nawiązał współpracę z firmą, która ma prawa I wraz z New Line Cinema będą robili.
No. I co ty myślisz?
Jeżeli tego nie zrobią jak Hobbita, tylko jak Władcę Pierścieni, czyli że to będzie adaptacja książki, a nie ekranizacja, czy coś tego typu, to wtedy jestem za, bo wtedy tego nie spierniczą.
Jak ty chcesz zadaptować Silmarillion? Weź Silmarillion.
No zrobić go jeden do jeden.
Ale tam nie ma dialogów.
No tak, bo to jest opisowe bardziej, nie? No, no to po prostu da radę, z tego ja tam słuchałem trochę Silmarilliona i...
O, kamień!
I po prostu zrobi... No moim zdaniem powinni to ogarnąć jakoś, kurde stary.
O! Czuję tę potęgę.
Zresztą to nie nasz problem, jak oni mają to zrobić. Mają to zrobić, nie?
A ten? Te pierścienie władzy nie są już adaptacją Silmarillionu? Co, co kojarzę? I...
Nie, co ty.
O, pajączek!
Chodź, czyń honory. Będziesz przecinał linę wisielcowi.
Nie, nie gadaj, że ty cisnąłeś, biegłeś po prostu w punkt.
No bo ja już wiem co i jak.
Ale czekaj, bo jaki jest cel tej gry? Ja myślałem, że tym celem jest budowanie.
No bo jest, tylko musimy mieć się czym bronić, nie?
No masz topór przecież.
No, ale czymś lepszym. Bo na trudnym poziomie ten topór ci nie wystarczy, stary.
Na jakim poziomie? Tu są poziomy?
No, gramy na poziomie trudności trudny, nie? Właśnie, widzowie, dla was informacja, my gramy na trudnym poziomie, a Burczy gra <laughs> pierwszy raz i nie wie, jak się gra w tę grę.
Jedyny słuszny poziom.
<laughs> Więc no. Dobra, chodź tu, patrz.
No, okej, dawaj mi go.
Tu jest linka.
O, o, jagódki! Czekaj. Można je zjeść? O, nie!
Można.
Okej, dobra.
Można, te są, te są te jadalne. Tu musisz podejść, kucnąć i przywalić toporkiem w tą linę. O, i...
A, nie muszę kucnąć.
I...
O, flaszka.
I gitara. I schodzimy na dół i tam będzie latarka.
A co jak skoczę tutaj?
No to dostaniesz obrażenia.
Nie, no. Nie, no będzie dobrze. Nie jest wysoko. To, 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 to.
<laughs> Przy tym jak ty schodzisz, to ja zdążyłem obejść tą górkę.
A.
Dobra, i tu mamy latarkę. O, i gitara.
Okej, jest latarka, jest butelka, jest zegarek?
Te...
Co to, co to jest?
No zegarek, one służą do robienia bomb.
Okej, a gdzie jest pistolet?
No właśnie idziemy po niego.
Aha, myślałem, że on będzie miał pistolet.
Nie, nie, bo tu w ka- jak masz każde te i, nie?
Oszukałeś mnie. No.
E, każde i na mapie to masz inny item. Albo czasem dwa. O, tu mamy jeszcze po drodze obóz z siekierą. No tak, i z, ze znajdźkami. Papierowa tarcza kolekta? Tej, tego nie, tego nie miałem wcześniej chyba.
O, wiewiórka!
<laughs> No i ta, ta, tak to będzie wyglądało, widzowie, no.
No, no.
Co ja wam powiem.
Come on, come on, come on, chodź tu, chodź tu, mały skór, come on, come on, come on. Będziemy się świetnie bawić.
Chodź, bo tu masz...
Będziemy przeżywać przygody.
Tu masz siekierę jeszcze.
O, o już obozowisko mamy. A czerwone jagódki też są smaczne?
Nie.
No ale to jak malinki wygląda.
No to jest, ci zada obrażenia.
Hmm.
O kurde, kanibale!
Tutaj.
No właśnie, to, to oni. Bo tu niedaleko te małpy mają obozowisko gdzieś. Z tego co pamiętam.
O, królik! Chodź tu, chodź tu. O! Zabiłem?
Noc zapadnie, będziesz srał pod siebie później, w broni nie będziesz miał. Ty, ja myślę, żebyśmy właśnie zrobili może gdzieś bazę taką przy jeziorku albo na jeziorku, co?
Sorry. Ej, czemu małpy y, rzucają w stronę, małpoludy rzucają w stronę kobiety, która ma trzy nogi?
O, znalazłeś Virginię.
Jakby mam y, i zna...
To nie zabijaj jej, nie zabijaj jej tylko.
Okej, a te małpy?
A małpy możesz zabijać.
A!
Tylko jak pamiętasz, że jak je uderzysz, to one mogą ci oddać mocniej, nie?
Okej, dobra, to zostawię je w spokoju.
Ogólnie jak będziesz widział ten, Virginię,
O, rybka!
jak będziesz widział Virginię, to najlepiej schować wszystkie rzeczy, bo jak, jak ona podejdzie, jak nie będziemy nic mieli, to ona do nas podejdzie, da nam item i jak mi go weźmiemy, raz, drugi, trzeci chyba, to później ona zaczyna się z nami kumplować i mamy sojusznika kolejnego.
Okej. No. Uuu.
I możemy później dać broń i ona będzie waliła w innych.
Mhm, po to jej potrzebujesz, jasne, jasne. O, widzę typa.
No to właśnie nie bij się z nim, bo cię zaciuka.
Czyli zakładając, że gdybyśmy nie mieli y, ciebie jako chodzącej encyklopedii w tej gry, to nie wiedzielibyśmy, gdzie jest pistolet.
No chyba, żebyś se wygooglał.
Mm, czyli nie wiedzielibyśmy, gdzie jest pistolet.
<laughs> No nie. I ogólnie uważaj, bo jak będziemy płynąć właśnie z tego miejsca, gdzie ja jestem, do tego pontonu, to może ci się rekin do dupy przykleić.
Mm. Mhm.
A zakładam, że on też będzie niestety bił więcej. O, żółwik, chodź tu.
Zmachałem. Czy ja mam jakiegoś batonika? Baton energetyczny, wcinaj.
Dobra, mam żółwia.
Mm.
Teraz go oskuruję. O, i mam skorupę żółwia. I teraz jeszcze mięsko z żółwia.
Oskropujesz. Srogie bity.
Dobra, płynę do celu. A ogólnie nawet jakby cię ugryzł, to płyń, nie zastanawiaj się. Po prostu wal do brzegu. Bo jest szansa, że na raz się nie zje.
Znalazłem jakąś szynę do pistoletu.
No dobrze, dobrze. Ja właśnie fajnie, że ją sam znalazłeś. Bo ja chciałem pierw pójść po pistolet, a o kurde, bo jednak mocno bije ten rekin. Jedna trzecia H P.
To dawaj, rzucę w niego granatem.
<laughs> Nie wiem, ale w wodzie nie możesz wyciągać broni, więc, więc no za wiele ci się to nie zda.
Ale co, nie ma tego? Yy, że wystającej płetwy u góry?
Jest.
No to gdzie jest? Nie widzę.
No bo... No tu mi się rzucił właśnie chwilę temu.
A!
Ugryź cię?
Nie, widziałem jak skoczył. I znowu skoczył. Jak to? Spacja, spacja, tak?
Nie, e, e. Jak podpłyniesz, to ci się pokaże.
Okej. No chodź!
I się zastanawiam, gdzie on jest, żeby niego granatem może spróbować faktycznie rzucić.
No tak naokoło nas sobie pływał, jak tak patrzyłem.
Gówno, to nie zadziałało. Dobra, niech przepłynie.
O kur... O fuck.
Dobra, i teraz dzida, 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 dzida na brzeg.
Czekaj, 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 czekaj. Kurtka taktyczna, załóż. Dobra, gdzie ty jesteś?
Tam najistotniej... Ja już na, na brzeg płynę. Jak on przepłynie przed tobą, jak patrzysz się w tą stronę, gdzie ja płynę, jak on przepłynie przed tobą, to wtedy wskakuj i, i dzida, nie?
Tak, ja... O, widzę go, okej. Okej. Spróbuję jednak tym granatem. A no już.
Nie, właśnie ten granat to nie za szybko i nie da się go zabić przez to.
Patrz, czy mnie goni. Będę szybciej naciskał shift.
<laughs>
Mocniej, głębiej go wcisnę po prostu.
Nie pamiętam tylko, gdzie się tłumik znajdowało do niego. Ale to w którejś z jaskiń. Put your hands up! F B I open up! O, dobra, ty masz granat. <laughs> Wygrałeś.
<laughs> Mówisz.
Ty, no ja myślę, żebyśmy może się właśnie na tamtym jeziorku osiedlili, które przechodziliśmy obok którego.
Dobra, idziemy zabić tych kanibali.
Znaczy oni tak się tam zrespią, nie? Więc ja bym ich na razie nie drażnił. Ja bym spróbował ich w ogóle oswoić.
Oswoić!
No, tylko nie wiem, czy się da w tej grze. Wiem, w pierwszej, w pierwszej części się dało.
A można...
Było tak, że jeżeli nie zabijałeś kanibali, nie?
No.
Znaczy wiesz, te małpy możesz zabijać, ale grunt, żeby tych takich, co chodzą właśnie, rozumnych nie, nie zabijać.
No, a można ich zjeść?
No można.
No, to panie. No.
To ten, to można właśnie, jak blokujesz ataki od kanibali, to one cię, wiesz, parę razy uderzą i pójdą w ciul.
Okej. Czemu jest pokazane, ile mam naboi?
No i jak tak... E, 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 idzie Virginia, chowaj rzeczy, chowaj rzeczy, chowaj broń, chowaj wszystko.
Okej.
Jak to schować, jak to schować? O, git.
Co kamieniem w nią rzucę.
Nie, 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 schowaj, schowaj, właśnie schowaj wszystko.
<laughs> Dobra.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się.
This is creepy as fuck.
No idź, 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 idź. Kelvin, zostaw. To nie jedzenie.
A co to jest ten zielony pikacz? Co tam pika?
Eee, tam mamy drukarkę trzy D.
A, uuu! Można tam zrobić obóz?
No, można. Znaczy, no, tam w środku nie zrobisz obozu, nie?
Aha.
Ale możemy gdzieś w okolicy zrobić, ale w drukarce trzy D, stary, tam masz tylko kilka rzeczy, nie? Bo tam masz sanki, masz maskę, masz yy, strzały.
Hanki! What the fuck?
Masz strzały, masz yy, armor. Ten armor trzeba by podrukować. Więc możemy jeszcze tam skoczyć w sumie, no masz rację. A potem by trzeba było znaleźć jakieś miejsce na obóz. Ja bym proponował albo to jeziorko, co właśnie jest tam nad tym punktem, bo do niego z tego, co mi się wydaje, wpływają jakieś rzeki, a rzeki byśmy mogli wykorzystać do transportu płód, nie?
Okej. Ma to sens. Czemu ten ogień jest fioletowy?
O kurde. I tu się zesrałem, bo nie wiem, czy idę dobrze teraz. Nie wiem, czy tu nie ma jakichś kanibali. Nie, dobra, nie ma.
Jak wyłączyć menu sterowania tym typem?
E, musisz mu wydać rozkaz, żeby szedł za tobą.
Wybór. A, podejdzie za mną, dobra.
Ej, tu można nocować w tym bunkrze.
Eee, where the fuck are you?
Wlazłem do środka.
Do środka czego?
No tam jest jaskinia.
A, okej, dobra. No to po co budować rzeczy, jak możesz spać tutaj?
No bo tutaj nie masz tego, wiesz, że cię kanibale dojadą, nie?
No to jeszcze lepiej.
No właśnie to jest takie, wiesz, pójście na łatwiznę, a to nie jest w twoim stylu.
A,
O, zobacz, czy tu masz na półce ten takie pudełeczko czarne. A nie, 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 a na tych masz tutaj?
no na tej mam.
Na tych regałach? Popatrz. Masz na nich...
Tu mam Żywica do drukarek.
Tak, dobra, to super, to ty masz swoją żywicę, ja mam swoją żywicę, zarąbiście. No i tu możesz wybrać, co chcesz sobie wydrukować, nie? Ja sobie wydrukuję, czekaj.
Tak, zobaczę jeszcze, co jest tam dalej.
O, piersiówkę ja sobie wydrukuję w pierwszej kolejności. Dobra, piersióweczkę sobie wydrukowałem, maskę sobie wydrukuję jeszcze. Zostaw moje, drukuje się.
Czemu ty chcesz coś takiego <laughs> nosić na twarzy?
No bo czerwone, w poprzedniej części jak miałeś czerwoną maskę, to odstraszałeś tym kanibali.
No. A, okej.
Ten panel. Bo to jest do zbroi.
Helmet Arm Chest.
No właśnie to jest zbroja, nie? Pokazana pełna.
dwieście pięćdziesiąt mililitrów razy dziesięć. God damn it.
No sporo tego, nie? Co jeszcze chciałem?
Mam mie-, mie-, mieszane uczucia, bo pomyśl sobie, jeśli ja bym na przykład nie grał z tobą, pomyśl, jaka by to była przygoda. Patrz, zaczynasz grę, nie masz zielonego pojęcia, co zrobić i nie jesteś osobą, która wchodzi na neta. To pierwsze, co robisz, to rzeczywiście pró-, nie, próbujesz sobie jakiś domek zbudować, wiesz, jakby jakieś schronienie rozkminić, coś w ten deseń.
To giniesz.
Siatka techniczna. Co mam drukować?
E, na pewno wydrukuj sobie pierw tak o, wydrukuj sobie pierw e, tą manierkę na wodę.
Okej, piersióweczka. Next one.
A, i, i brakuje mi części. Dobra, to tylko dwie mogłem zrobić, tylko ręce.
Li-, co, linę z kotwiczką, czy do czego jest lina z kotwiczką?
Nie, to linę z kotwiczką to i tak będziemy znajdować, więc to nie jest potrzebne.
Aha. Siatka techniczna.
Więc resztę przeznacz na ten, na siatki, nie?
Okej, do czego są siatki?
No właśnie do tego, co ja mam na sobie.
Okej.
To zbroja, nie?
A, okej, okej, dobra. A, jest manierka.
Dobra, to zapisz sobie tutaj i kliknij Zetkę, nie?
Yep.
To od razu się tu przekimamy.
O, czekaj, to są strz-.
Ogólnie zarąbiście, wiesz co jest zarąbiste w tej grze?
Mm.
Yy, broń z latarką. Jak już latarkę do broni znajdziemy, to jest zarąbiste, bo wtedy nie, nie marnujesz baterii, nie? Jak łazisz po jaskiniach. To ja sobie, wiesz co, ja sobie od razu tu manierkę napełnię.
No, dwa razy. Mm. To nie jest głupi pomysł. Dodaj przedmioty.
O, już, już małpy po drzewach skaczą.
Mm.
Dobra, ja idę w stronę tamtego jeziorka.
Okej.
Ej, okłamałem cię.
What?
Jednak można zbierać jagódki.
Jak?
Po prostu klikasz raz E. Nie przytrzymujesz, tylko klikasz.
Okej.
Chyba, no ja teraz malinkę podniosłem. Chyba. Zaraz jeszcze sprawdzę. Tak, podniosłem, no.
Kurde, ej! Coś mnie bije. Ziomuś. Fuck, I'm dead! Małpa mnie zabiła.
Really?
Yep, małpa mnie zabiła.
Widzisz, tak się kończy granie na trudnym poziomie. No, to widzowie Burci już wyciągnął kopyta.
Nie, no jeszcze nie, no czaszka leci do góry. No, dzięki.
Chodź, chodź. Dlatego widzisz, to nie ma na co czekać, trzeba się budować.
Przekonałeś mnie.
I najlepiej na wodzie, żeby była tylko jedna linia wejścia dla nich. Ja bym tutaj się zbudował na, tej, na tym jeziorku. Tu mamy wszędzie wokół rosną nam te owocki. Do tego rzeki tu dopływają tak, że nawet jakbyśmy chcieli tam dalej kopać, to, to tutaj nam to doleci.
Ale to, że paliczki ustawiamy i pali-, jakby tak na wodzie. Taki Wenecję se robimy.
No, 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 no. Znaczy, no nie wiem, no tak, tak bym planował, nie? Na początku ja bym sobie zbudował taki po prostu prosty szałas.
Tak, tak.
To trzeba patyki. To musimy zrobić sobie na razie taką płachtę po prostu, nie?
Bo możemy wrócić na noc do schronu.
Nie, no nie.
<laughs> O, uważaj, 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 uważaj!
Nie zdążyłem się odsunąć, bo mi się tego ekwipunek wyświetlił. Teraz tylko pamiętaj, żeby na to nie rąbać, żeby na to nam nie spadło, na tą płachtę, nie?
Okej, czyli muszę rąbać w tą stronę. Nie no, ale powiem ci, że yy, cięcie tych drzew naprawdę spoko zrobili.
Nie? Też mi się podoba.
Kevin jest chyba nieśmiertelny.
W istocie tak być może. Ale ten system budowania jest dużo cięższy.
Ale jak z możliwościami tego systemu, da się jakieś fajne rzeczy stworzyć na nim?
No, ja widziałem, chłopy nie, niezłe cyrki budują. Wiesz co? To może być ciężkie to budowanie na wodzie.
No i boję się właśnie, że będzie hardcore.
Chyba musimy, chyba musimy poczekać, aż nam jezioro zamarznie. A tu idzie tylko tak po skosie to położyć. Dobra, spróbujmy no. Może się uda.
<laughs>
Jak nie, to rozwalimy. Ludzie patrzą na nas, jakie banda idiotów. O, działa, patrz!
Idę, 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 idę.
Widzisz? Ja to jednak jestem mądry.
Uuu, nice. Kamy, nie. Eee, no nie, nie, nie gadaj. Nie gadaj. Ha.
Ej, ale nieźle jest z tą obróbką drewna tutaj, naprawdę. Jestem pod wrażeniem.
A jeszcze nie budowałeś?
No nie.
Uuu.
To, to, jedy, to, to jest jedna rzecz, której nie robiłem jeszcze. Bo właśnie to chciałem sobie zostawić na jakieś odcinki i tak dalej, nie? Małpy, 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 małpy!
Fuck, fuck, fuck.
Pójdziesz, pójdziesz, pójdziesz.
A, czekaj, ja się nią zajmę. To jest pewnie ta sama, co mnie zabija. Chodź tu, su...
<laughs>
No. Była małpa, nie ma małpy.
Brawo, zatrułeś nam wodę.
Tak? Tak to działa?
Całe, całe jezioro będzie zatrute.
Nie gadaj. No właśnie chcę, chcę, chcę ją wyciągnąć stąd.
Nie no, żartuję. <laughs>
Znaczy, ta, tak... Nie, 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 ty się śmiejesz, ale taka była moja pierwsza myśl, że kurde muszę ją wyciągnąć i ją wyrzucić, bo to tak kurde głupio, że nam będzie pływało trup w jeziorku. Się nie godzi. Dlatego wiesz, ja tak myślałem, zacznijmy od, postawmy sobie taki zwykły domek.
Co ty?
No.
Gramy na hardzie, to gramy na hardzie. Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Bo tu trzeba u dołu postawić to jakoś. Tylko właśnie się zastanawiam, jak to zrobić, żeby nie wpaść do wody, ale żeby to postawić.
Nie, nie, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja, ja zrobię, ja zrobię. Popatrz. Eee... Okej. O!
Zadziałało.
Okej. Ale czekaj, czekaj, bo teraz co się stanie jak... O! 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 Jolo.
A, to będzie ciężkie. Kurde no. <laughs> Wybrałem nam misję niezłą.
Jezus.
<laughs> To budowanie będzie wesołe. Nie, to się nie uda. Musimy poczekać, aż zamarznie jezioro, stary.
Ostatnia szansa. Ja mówisz, w tym szaleństwie jest metoda, wierz mi, buja. I co? A? A? A?
<laughs> No i co?
A? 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 A?
Jesteśmy w dupie?
A?
<laughs>
Jak to w dupie? Dobrze jest.
Tak? Z której strony? Przecież to jest krzywo.
No nie, no jest do góry po prostu.
<laughs> To jest krzywo.
Nie krzywo, tylko do góry. Ja myślę, taki był plan.
No, nie widzisz, że to jest krzywo?
No, chodzi ci o to, że jest skierowane do góry.
Nie, chodzi mi o to, że jest skierowane w prawy dolny róg.
Nie, nie, nie jest. Jest.
<laughs>
Może troszeczkę, nieważne. Zjadłeś tą rybę, co tutaj była?
Nie.
To co on zjadł?
Nie, małpy ukradły.
Tak.
Nie, no to musimy czekać, bo na razie to nam wyszła z tego rampa, nie? Musimy czekać, aż jezioro zamarznie.
Dobra, ale to nie... Ile to będzie trwało?
A ja nie wiem. Dlatego zacząłem wznosić palisadę tutaj, nie? Żeby sobie tutaj zbudować jakąś chatkę. Tylko może to, może nie z tej strony, a z tamtej, bo z tamtej jest chyba tak bardziej płasko, bo tu mamy kamienie od ciula. Jedziesz, czyścisz, Kalwin, czyścisz, czyścisz.
Dobra.
Bierz siekierkę i bujaj, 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 bujaj. Także widzowie, po wielu nieudanych próbach konstrukcji <laughs> pomostu czekamy, aż jezioro zamarznie, żeby zbudować ten. Ja zapomniałem w ogóle, że ja odcinek nagrywam. <laughs> O, mamy...
To znaczy, że się świetnie bawisz.
Mamy kości, mamy kości. Tylko nie wiem, czy jest sens zacząć coś kurde robić, jak Kalwin tu sprząta. Nie, to, to ja poczekam, aż Kalwin tu posprząta, nie? Bo on ma tendencję do niszczenia tego, co się zbuduje.
Co takiego trolla, no ten Calvin.
<laughs> No, ja widziałem, jak gościu budował domek na drzewie, nie?
Calvin się zepsuł. No.
I kazał dla Kalwina dokończyć budowę, nie? <laughs> Ten gościu podszedł i ściął to drzewo, na którym on to budował.
No. <laughs> No możemy w sumie zmienić miejscówkę, jak tutaj tak nie możemy.
Znaczy spoko, my tu, stary, zrobimy kompleks rezydencji.
A, dobra. Te pale drewniane.
Ej, bez kitu, stary, tu się dużo lepiej buduje. To działa tak, jak powinno, nie?
Ej, bo ja mogę robić podest do tego, czy nie mogę?
Możesz.
Okej, dobra.
Znaczy, no ogólnie ty możesz tu budować, no przecież ja ci nie, nie zabraniam ani nic.
Jakiś plan, tak? Jest, a ja po prostu y, chcę budować według zamysłu, ale chcę wiedzieć, jaki to jest zamysł. Bo jak nie wiem, to robię wolną Amerykankę i się dzieją dziwne rzeczy.
<laughs>
No rzeczywiście, to dobrze, że przyniosłeś tą podłogę. To jednak nam troszeczkę ułatwi robotę.
Teraz czekaj, na ile ja tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Myślę, że na osiem taka chata nam starczy, nie?
Myślę, że lajtowo.
Mam pomysł. Jest to głupie, ale jak coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie, nie? To rozebrać.
Yep.
Patrz.
Zrobić tak. I teraz na tym pewnie się da postawić.
No.
Jakbyśmy dobudowali tam deski.
A co? I, i, a czekaj. O, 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 o! O, masz rację, jesteś geniuszem, stary.
I wiesz, zrobić tam podłogę i wtedy na tej podłodze postawić kolejne belki i zobaczyć te, te mało ciachane. Poczekaj, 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 bo ja mam ten taki mały pieniek. Weź to zdemontuj.
Tak ja chciałem po prostu to przeciąć. O, nice.
I teraz patrz, to demontujemy.
Nice.
I stawiamy. I jest, kurde, równiutko jak w mordę strzelił.
Kuźwa ziomuś.
Widzisz?
Jolo, pięknie. Kurde, kolejna małpa.
Ty! Kevina pobili.
A, czyli widzisz jednak. Nie no fajnie, jakby na przykład dało się ich czaszki powiesić na palach jak...
Da się.
i wtedy one nie podchodzą.
Da się.
No, nice.
<laughs> Tak to działa, stary, to, się, to są totemy. Dobra widzowie, ja w tym momencie się z wami żegnam i resztę budowy domu zobaczycie na kolejnym odcinku. Także, Burci, pożegnaj się. Bo już długo nam idzie z tym, dwie godziny to nagrywamy.
Papa.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie i cóż, projekt jest obiecujący, niemniej wymaga od nas odpowiednio dużego, dużej ilości pracy, więc
dziesięć lat później.
tak. See you soon, guys, see you soon.